Dobra, coś ci jeszcze powiem o pogodzie. Bo pewno zdziwiony dzisiaj byłeś, jak się obudziłeś, takie piękne słoneczko, cieplutko, niesamowicie. Że tak niezapowiadane było w ogóle przez pogodę i tak dalej. I zaprzeczyłeś wszystkiemu, co było piękne i cudowne. Bo od razu po prostu włączył ci się umysł i ty zaprzeczyłeś temu wszystkiemu. I wyobraź sobie, że w przeciągu kilku godzin, bo już jest nie wiem, która godzina, pogoda się diametralnie zmieniła. Tak. Po prostu stało się buro, ponuro, dużo chłodniej. Wiesz dlaczego? Ponieważ pomyślałeś, że tak nie powinno być. I sam zmieniłeś pogodę. Tak działa właśnie kreacja. To robią politycy, to robią media. Powiedzą ci coś, a ty to rozwijasz, ty to tworzysz w swojej głowie. Mówią o wojnie, o będzie wojna, ojej, co to będzie. No naprawdę, to tak się dzieje. Ty kreujesz to wszystko. To tyle. Widzisz? Jesteś współodpowiedzialny za wszystko, co tu się dzieje. To, co myślisz, to wszystko się dzieje. A za chwilę będzie padał deszcz, bo tak chciałeś. Bo kiedyś ktoś powiedział, że pod świat świąt będzie padało. Bez sensu.